Cechą wyżymaczy jest inteligencja. Wystarczy przywołać Ela, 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 Ela. Przywołać samiczkę. Ona bardzo dobrze rozpoznaje hodowcę. Cieszy się na jego widok. I tutaj ekstra ją przygotowuje. No chodź tutaj, chodź. Chodź Ela, chodź. Hop, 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 hop. Chodź na swoją celkę. No chodź, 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 chodź. No chodź na swoją półeczkę. Ela, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, Ela, chodź. Chodź, idź na swoją celkę. Będziesz czekać jutro rano, aż Piotrek przyleci. No hop, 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 hop. Tak, idealnie. Ela przyleciała na swoją celkę. I tutaj wabi swojego samczyka. A samczyk dzisiaj pojechał na Bad Vilbel czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Według prognozowanej pogody wiatr będzie lekko w dziób, czyli lot będzie ciężki. czterysta pięćdziesiąt kilometrów, czyli zrobi się sześćset. Roczniaki będą miały co do roboty, natomiast Piotrek, dwulatek, no powinien sobie poradzić, czyli chyba to zwycięstwo jego jest już przesądzone. Partnerka wyczekuje, ponieważ za tydzień na lot z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Wydawałoby się, że to będzie lot yy, trudny, będzie trudny na pewno, także zapas energii jest bezwzględnie potrzebny. Tu Elę puścimy jeszcze raz na dwór i przywołamy ją, ponieważ inteligentny gołąb ma to do siebie, że dokładnie wie, co hodowca od niej oczekuje, jak się zachować. Idź Ela sobie na dwór i ja teraz jeszcze raz się zawołam. No chodź Ela, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź Ela, chodź, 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 chodź. Chodź do gołębnika, chodź, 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 chodź. Czyli ta linia, no chodź, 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 chodź. No chodź Ela, chodź. Nie bój się, nic się nie czaj, no. Chodź ładnie, chodź. No bardzo dobra samiczka, no chodź, chodź, chodź do gołębnika. Ja drzwi uchyliłem i ona widzi, że inna jasność jest tutaj, więc muszę przymknąć i ona wskoczy automatycznie. Dobrze, no jest moja samiczka, jest. Już jest moja ulubienica. Czyli te wyżymacze, one, tutaj przede wszystkim chodzi o inteligencję, one te cechy dziedziczą. Oczywiście nie wszystkie z pary hodowlanej mają taką cechę, około dwadzieścia procent. I tutaj hodowca musi właściwie rozpoznać te najlepsze gołębie, jak one się zachowują, te symptomy inteligencji, by zachowywać w hodowli te najlepsze gołębie. Ela Wyżymaczka to jest trzysta Stichelbaut Arden, czyli z tych najlepszych Ryszarda gołębi. I trzyletnia, w ubiegłym roku taki trudny lot z Bad Vilbel, czterysta pięćdziesiąt kilometrów kapitalnie pokonała, jako roczna również szereg lotów. Tak więc ona tutaj jest takim klasycznym przykładem, jak należy oszczędzać gołębia, by uczestniczył jako trzyletni w locie osiemset kilometrów, czyli roczniaka dwuletniego nie eksploatujemy na takich lotach, ponieważ taki lot by ją zbytnio obciążył. Oczywiście przy lotach z wiatrem, hura lotach, tam się nic nie dzieje. I pamiętam przed laty mój Wzór hodowcy Andrzej Skiba na Harlingerze siedemset kilometrów, dwanaście roczniaków włożonych, dziesięć konkursów. Natomiast kolejny za dwa tygodnie lot, tylko dwa powróciły, więc roczniaki nie nadają się na takie długie loty. No, kolejny gołąbek tutaj przyleciał. No chodźcie samiczki, chodźcie. Już po oblocie. A więc Ela tutaj <laughs> już obserwuje, że coś, jakiś niepokój się wkrada, że może to Piotrek przyleciał. No nie. Piotrek przyleci jutro. Jutro zaraz te gołąbice zamknę do boksów, ponieważ yy, nie mogą na wolnym gołębniku przebywać, ponieważ by tu była skłonność do parowania się i tak dalej. A więc Ela Wyżymaczka, cudowny przedstawiciel linii Stichelbaut Arden Ryszarda, oczekuje yy, na lot z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów za tydzień, a już jutro przywita swojego partnera Piotrka. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.